Witam. Następna paczka i trzy radiotelefony w jednej paczce. I dziwicie się później, dlaczego naprawa tyle trwa. No niestety nie jestem w stanie przewidzieć, ile radiotelefonów będzie w danej paczce, a czasami, tak jak firmy transportowe, przysyłają do mnie paczki bardzo duże, gdzie jest po kilka, nawet kilkanaście radiotelefonów do naprawy. Także nie jestem w stanie przewidzieć, kiedy to zostanie naprawione, kiedy otworzę waszą paczkę i kiedy to będzie naprawione. Także proszę wybaczyć, ale no nie jestem w stanie tego przewidzieć. A tu widzimy prezydenta JFK pierwszej generacji oraz Unidena Pro 510 i Midlanda Alana 101 do naprawy. Może od czego zaczniemy? Może od Alana 101, tego na górze. I jeszcze jedna rzecz. Do tych radiotelefonów właściciel dostarczył trzy mikrofony. Jeden jest oryginalny Uniden, drugi o taka olbrzymia trumna, ja to nazywam, i trzeci mikrofon też od żadnego kompletu, od żadnego radiotelefonu. Możliwe, że pasują, no ale czas start. Zabieram się za górne radio. Radio już podłączone, no ale wiadomo, mikrofon od Unidena nie będzie pasował. Następny mikrofon to jest Magnum i przy tym mikrofonie jest wtyk czwórka, czyli może pasować do tego radia, ale jeszcze mamy ostatni mikrofon, o właśnie tą olbrzymią trumnę i tu jest przy tym mikrofonie wtyk szóstka, czyli to zdecydowanie nie będzie do tego radia. No to podłączymy sobie ten mikrofon i teraz wypróbujemy radio. O, i proszę zobaczyć, świeci dioda sygnalizacyjna TX, czyli mikrofon nie jest od tego radia, albo jest inaczej podłączony.
No w każdym bądź razie radiotelefon świeci, co możemy zauważyć. Pełna czułość odbiornika, blokada szumów wyłączona, przy czym wiadomo, że bez mikrofonu nie będzie działał głośnik. Ale jeśli mamy podłączoną antenę, to wskaźnik S-metr powinien pokazywać, że radio odbiera jakiś sygnał, a tu niestety nic nie ma. Czy zmienia kanały? Radio zmienia kanały. Ustawimy 19 kanał. No ale niestety tu nic nam nie wyświetla. To może użyjemy mojego mikrofonu i sprawdzimy ten radiotelefon. Ten mikrofon już odkładam. Niestety nie pasuje. Natomiast na chwilkę podłączę swój mikrofon. O, i już słychać, że głośnik działa. To jest pełna siła głosu. I radio praktycznie nic nie odbiera. Cisza. Zobaczymy jeszcze. Może zmienię kanał, żeby nie przeszkadzać na wszelki wypadek. I teraz po przyciśnięciu nadawania dioda TX się zapala, czyli sygnalizuje nam, że jest uruchomiony nadajnik, ale tu nam nic nie wyświetla. Brak mocy wyjściowej. No to może jeszcze podłączę swoje urządzenia pomiarowe. Antenę odkręcę, bo i tak nie ma odbioru. Kompletna cisza. I podłączę miernik mocy, częstotliwości. Zobaczymy, czy ten radiotelefon w ogóle coś nadaje. Kontrola parametrów nadajnika. Moc wyjściowa, jak widać, 2 W. Częstotliwość ustawiona troszeczkę poniżej kanału. Na razie jest to jeszcze w granicach tolerancji błędu, ale jeśli radiotelefon się rozgrzeje, ta częstotliwość zjedzie sobie jeszcze w dół. Sprawdzimy z modulacją. Ola! No modulacja bardzo słabiutka, jeszcze raz. Ola! 2,6 W moc PEP, czyli bardzo, bardzo cieniusieńko. Natomiast wskaźnik w dalszym ciągu nic nie pokazuje. Możliwe, że wskaźnik jest uszkodzony.
S-metr? Trudno powiedzieć. Nadajnik działa, chociaż radio ma słabiutkie parametry. Natomiast tak czy inaczej nie działa odbiornik. Radio jest całkowicie głuche. Teraz proszę zobaczyć, ile usterek jest do poprawienia. Po pierwsze, mikrofon jest nieoryginalny. Prawdopodobnie wystarczy przelutować tu odpowiednio przewody we wtyku mikrofonowym i powinno to działać. Oczywiście, o ile mikrofon jest sprawny. W tej chwili tego nie wiem, bo nie mam możliwości tego sprawdzenia. Następna rzecz. Nie działa odbiornik, czyli należałoby radio rozkręcić i sprawdzić, znaleźć usterkę, czemu nie ma odbioru. To już mamy dwie rzeczy. Trzecia rzecz, nie działa S-metr. No i następna rzecz, mała moc wyjściowa, słaba modulacja i ustawienie radia w częstotliwości. I już przekraczamy kilkukrotnie wartość tego radia, ponieważ nawet tego typu radiotelefony możecie kupić u mnie na stronie internetowej w zakładce w komisie, w pełni sprawne, działające tego typu radia lub nawet wystawiłem kilka sztuk na Allegro, także bez najmniejszego problemu. W cenie tam powiedzmy nawet chyba od 80 zł taki radiotelefon można w pełni sprawny, działający w polskim systemie kupić i z oryginalnym mikrofonem. Bez żadnych przeróbek, bez żadnych kombinacji, za 80 zł, a tu w tej chwili no praktycznie jest to no, nieopłacalne, żeby robić ten radiotelefon. No i tak to wygląda. Uniden Pro 510 XL podłączony. Wypróbujemy. Widać, że radiotelefon odbiera jakiś sygnał, ale w głośniku nic nie słychać. Oj, spojrzałem na zasilacz. Dobrze, że spojrzałem. Radio pobiera około 5 amperów prądu przy odbiorniku. Przy odbiorniku to radio powinno pobierać, no nie wiem, ze 200, może 300 miliamperów, ale nie 5 amperów. Podłączę wobec tego jeszcze może na szybko sekundkę.
Uruchomię, zmienię kanał, wcisnę nadawanie. Nie ma mocy wyjściowej. Mikrofon przełącza radiotelefon w tryb nadawania. Brak mocy wyjściowej, też wskaźnik nie wyświetla nic przy nadawaniu, aczkolwiek przy odbiorze widać, że jakiś sygnał radio odbiera, ale kompletna cisza w głośniku. Dobra, wyłączę, żeby się to nie grzało. Patrzę, czy gdzieś czuć, że ciepłe. No ciepłe już. O! I przy końcówce mocy czuję, że już zaczyna się robić dosyć mocno ciepłe. No nie jest jeszcze gorące, ale już czuć. Podłączę mierniki, sprawdzimy. Multimetrem możemy teraz sprawdzić, jaki jest pobór prądu i teraz będziecie to również widzieli. Proszę zobaczyć, radio uruchomione i już pobiera prawie 5 amperów prądu. Dobra, wyłączę, żeby nie męczyć tam radiotelefonu. Także radio uszkodzone, zwarcie. No to czas start, rozkręcam radio. Z ciekawości zobaczymy, co tam się dzieje. I teraz multimetr już można odłączyć, to odłączyć, to również. O właśnie, proszę zobaczyć. Ja tu widzę, obudowa jest powykrzywiana już. Troszeczkę to będzie widać, tu taka góra jest. I już widać wzrokowo, że już jest przez kogoś wstawiony nieoryginalny głośnik. Proszę zobaczyć. No dobra, rozkręcam i patrzymy, co tam w środku siedzi. I dokładnie tak jak mówiłem, tak jak mogliśmy zauważyć, w radiu jest nieoryginalny głośnik, a obudowa jest pogięta, powykrzywiana. Natomiast jeśli jest to spalona końcówka mocy WC, czyli od nadajnika to jest to, no to przydałoby się, nawet nie trzeba tego tranzystora wyciągać całkowicie. Ja zrobię w ten sposób, że odlutuję tylko jedną nóżkę i będziemy mogli sprawdzić sobie jeszcze raz, jaki jest pobór prądu, ponieważ jeśli końcówka mocy jest uszkodzona i robi zwarcie, no to wystarczy jedną nóżkę tylko odlutować i już wszystko będzie jasne.
Jeszcze jedna próba. Teraz jedna nóżka jest odlutowana i proszę zobaczyć. Już mamy 2,5 ampera pobór prądu, czyli w dalszym ciągu jest dosyć dużo, ale już jest ten pobór prądu mniejszy. Wyłączę na chwilkę i jeszcze jedną nóżkę odlutuję od tranzystora końcowego mocy. Natomiast, jak mogliśmy zauważyć na samym początku, w głośniku była totalna cisza. Czyli mogę podejrzewać, że również spalony jest wzmacniacz małej częstotliwości, ponieważ no, powinno coś szumieć w głośniku. Delikatnie, ale powinno. A tu niestety nie było nic. No chyba że jest uszkodzony głośnik. Ten właśnie przez kogoś wstawiony. No tak czy inaczej odlutuję teraz drugą nóżkę i sprawdzę testerem diody, czy tranzystor jest sprawny. I teraz możemy sobie wypróbować i sprawdzić tranzystor. I tu jest baza. I proszę zobaczyć. Teraz może w ten sposób odwrotnie. We wszystkich możliwych kombinacjach tranzystor jest prawie że zwarty. Czyli tranzystor na 100% uszkodzony. To teraz jeszcze co można zrobić? Odłączyć również jedną nóżkę zasilającą od wzmacniacza małej częstotliwości i ponownie zmierzyć pobór prądu przez radiotelefon. Jak to zwykle bywa, jak miałem już uruchomioną odsysarkę do cyny, to wziąłem to paskudztwo, już całkiem wylutowałem, także nie ma już wzmacniacza małej częstotliwości i ponownie wypróbujemy teraz, jaki będzie pobór prądu. I proszę zobaczyć, 160 mA i tyle powinno pokazywać nam na multimetrze. Także w tej chwili jest w porządku, czyli mamy do wymiany wzmacniacz małej częstotliwości, końcówka mocy WC oraz przydałoby się wstawić oryginalny głośnik. Radio jak najbardziej jest do uratowania, ale wprawne oko serwisanta patrzy w jedno miejsce i jeszcze jedną rzecz pokażę. W odbiorniku jest zamontowany oryginalny filtr w pośredniej częstotliwości z oznaczeniem CQ. No i często bywa tak, że te filtry ulegają uszkodzeniu i po jakimś czasie nie ma w ogóle odbioru. Należałoby ten filtr wymienić. Proszę zobaczyć, on jest nawet pokryty takim białym nalotem. No i właśnie to sugeruje nam, że przyszedł czas na wymianę tego filterka. Także filtr przydałoby się wymienić od razu i ponownie zestroić cały odbiornik, ponieważ może być tak. No i teraz wymienię końcówkę mocy WC i audio i wymienię głośnik, a po tygodniu, dwóch czy miesiącu, czy po pół roku wysiadkę zrobi odbiornik. Nie będzie radio nic odbierało, ponieważ winien będzie ten właśnie filtr. No i już mamy nie 3 usterki, a 4 plus zestrojenie odbiornika. Koszt naprawy tego sprzętu przekracza kilkukrotnie jego wartość. Także będę musiał skontaktować się znów z właścicielem tego sprzętu. No, zobaczymy, co powie na to. I mamy już ostatnie radio, czyli prezydent JFK. Jak ja to mówię, jest to już kultowe radio. Kultowe z tego względu, że ten radiotelefon ma bardzo fajną konstrukcję, dużą moc wyjściową, piękną, potężną modulację oraz 3 czterdziestki, które są zaznaczone tu A, B i C. Środkowa czterdziestka podstawowa to jest oczywiście z literką C. No to uruchomimy radio, zobaczymy.
Jak słychać już, potencjometr trzeszczy, czyli praktycznie wszystkie potencjometry od razu i przełączniki do czyszczenia. Wskaźnik nic nam nie pokazuje, bo jest przełączony na pomiar SWR-u. Ustawię może 20 kanał. Teraz widać, że wskaźnik odbiera już jakiś sygnał. Tak jest. Wszystkie potencjometry trzeszczą. Filtry przeciwzakłóceniowe bardzo ładnie działają. Ja jeszcze podpowiem, że te starsze radiotelefony naprawdę miały bardzo dobre filtry przeciwzakłóceniowe, niejednokrotnie dużo lepsze filtry od tych, które są montowane w nowych czy nowoczesnych radiotelefonach obecnie produkowanych. Także i tu mamy dwa filtry wbudowane NBANL, czyli Noise Blanker oraz Automatic Noise Limiter. To może, co może zrobimy? No wcisnę na chwilkę nadawanie, zobaczymy. Nadajnik widać działa, ale zaraz podłączę urządzenia pomiarowe, sprawdzimy sobie, jaką moc i modulację i czy w częstotliwości jest ten radiotelefon. Przy czym już w momencie, jak wypakowywałem ten radiotelefon z paczki, zauważyłem w tym miejscu znaczek oraz znaczek z tyłu. Dlatego zachęcam wszystkich użytkowników CB Radia do oglądania moich filmów, ponieważ niejednokrotnie mówiłem o radiotelefonach, które są przywożone z zachodu, które później nie chcą za specjalnie pracować w polskim systemie, albo mają małą moc wyjściową, albo są zablokowane i nie można pracować w pełnych 40 kanałach w AM-ie. No i trzeba dodatkowo jeszcze przestroić w zera, ponieważ w Polsce używamy radiotelefonów pracujących w tak zwanych zerach w polskim systemie. Pokażę może ten znaczek teraz. Tu widzimy kawałek może strzępy znaczka, ponieważ radiotelefon najprawdopodobniej został przywieziony gdzieś z zachodu, A tam właśnie w ten sposób w dawnych czasach było to oznaczane. To jest po prostu homologacja z innego państwa. Zamiast oryginalnego przewodu zasilającego, no ktoś wymyślił sobie takie wsówki z tyłu, chociaż przewód zasilający bez problemu jest dostępny również i u mnie. Z tyłu na tabliczce również jest przyklejona homologacja z zachodu. Tak to wygląda. Także jeśli widzimy tego typu jakiś znaczek na radiotelefonie, od razu powinna się zapalić w naszej głowie czerwona lampka. Już mówimy stop, ponieważ ten radiotelefon jest bardzo mocno podejrzany. Tak jak zresztą czerwony kapelusz, bo czerwony kapelusz zawsze jest podejrzany. Teraz sprawdzimy sobie moc wyjściową oraz moc PEP z modulacją i częstotliwość. Maksymalna moc wyjściowa 6,5 W. Częstotliwość, jak widać, radio ustawione jest w polskim systemie. To teraz jeszcze z modulacją wypróbujemy. Ola! Momentami nawet do 12 watów moc dochodzi. Tu mamy jeszcze regulację mocy wyjściowej, można sprawdzić jeszcze raz, proszę bardzo. To jest moc maksymalna, a teraz minimalna. Minimum 3,6 W, maksymalnie 6,7 W. Częstotliwość ustawiona prawidłowo w polskim systemie w zerach. I co mogę powiedzieć? Mała moc, słaba modulacja, ponieważ mam taki radiotelefon prywatnie i ten radiotelefon, który ja posiadam, ma dużo, dużo większą moc wyjściową, natomiast z modulacją, no to dochodzi coś tak do chyba 30 watów. Ale czemu jest w tym radiu tak mało? Może ze względu na to, że radio jest właśnie przywiezione gdzieś z Europy, z zachodu i zostało mocno ograniczone, aby spełniało inne parametry innego państwa. Natomiast, no właśnie, jeszcze sprawdzimy sobie te 40. Teraz mamy 40A. A co tu się zapaliło? Low?
Tak, czyli A mamy 40 niższą i teraz wciskamy przycisk nadawania. No i zaskoczenie, proszę zobaczyć, 27200, czyli częstotliwość 20 kanału, ale podstawowej 40, czyli to nie działa. Ten przełącznik nie działa. Zobaczymy 40 wyżej. Uruchomiony nadajnik, proszę bardzo. I częstotliwość cały czas taka sama, czyli 20 kanał, podstawowa 40. Czyli tu niestety to nie działa. Może rozkręcę radio, z ciekawości zobaczę, co siedzi w tym radiotelefonie, jak ono jest zrobione. To można już wyłączyć. No i tak jak myślałem, no mamy tu sporo różnych przeróbek, druty, druciki, tu coś dolutowane. No są to rzeczy nieoryginalne. Zaletą tego radia jest to, że właśnie końcówka mocy WC jest zrobiona na dwóch tranzystorach, dlatego ten radiotelefon ma taką sporą moc wyjściową. No i teraz już wszystko jasne. Proszę bardzo. Ta płytka to jest płytka oryginalna, bo to jest płytka od FM-u. Radiotelefon posiada dwa rodzaje modulacji AM, FM. Natomiast ta płytka nie jest oryginalna. To zostało przez kogoś dorobione. I to pewnie zastępuje, ja tu patrzę, bo też nie widziałem, to pierwszy raz widzę coś takiego. Niech ja tu sobie to pooglądam. Najprawdopodobniej to zastępuje syntezę, bo chyba no, nie mam tu dostępu za dobrego. Jest to zasłonięte, musiałbym odkręcić tą płytkę. Natomiast podejrzewam, że zastępuje to syntezę, tak aby radio działało. Możliwe, że kiedyś uległa uszkodzeniu synteza i ponieważ ktoś postanowił radio uruchomić, zostało to w ten sposób zrobione, czyli został zaprogramowany mikrokontroler, który teraz steruje pracą urządzenia. Natomiast I dlatego też nie ma trzech czterdziestek w tym radiotelefonie. Chyba że jest jakaś specjalna kombinacja czegoś, co uruchomi, załóżmy, dodatkowe czterdziestki, ale ja na razie tego nie odkryłem. Natomiast tu widać dwa tranzystory końcowe mocy. Tu stopień z boku jest stopień sterujący. I ten radiotelefon dzięki temu ma dużą moc wyjściową. A czemu w tej chwili jest mała moc wyjściowa? Trudno mi powiedzieć. To już również musi zdecydować właściciel tego radia, ponieważ ja tu widzę, no niestety, sporo przeróbek w tym radiotelefonie do zrobienia. Można by spróbować na przykład usunąć to, co jest, poszukać oryginalnej syntezy, wstawić tak, aby ten radiotelefon miał parametry fabryczne, czyli 3 czterdziestki, w zerach już jest. Też zobaczymy sobie jeszcze raz, sekundkę, jak to ktoś wykonał. I tu mamy, jest. Jest dławik wstawiony i to nawet chyba z rdzeniem do regulacji. Także no, przyzwoicie może być. Ach, jeszcze jedna rzecz, proszę zobaczyć. W tym radiotelefonie jest naprawdę potężny głośnik. Także głos z tego radia jest naprawdę, jak się to mówi, the best. To znów telefon do właściciela, nie marudzę. Zanim zacznę cokolwiek robić w tych radiotelefonach, muszę ustalić, czy to po prostu warte jest wydania takiej kasy, żeby uruchomić te radiotelefony. No ale to o tym już musi zadecydować właściciel. Życzę wszystkim jak najmniej usterek i pozdrawiam.